Nasza konferencja jest zatytułowana jako dopowiedzenie od lęku do nadziei. Rzeczywiście trudna ciąża jest często synonimem lęku. Ten lęk trzeba umieć usytuować, ten lęk trzeba umieć zdiagnozować, jakie są jego źródła. Jeżeli najbliższe otoczenie nie jest współpracujące, nie jest podtrzymujące, nie jest życzliwe, wówczas kobieta staje wobec bardzo dramatycznych wyborów.
Lekarze ginekolodzy mówią często, że gdyby przy kobiecie, która jest w ciąży i myśli o tym, czy, czy, czy nie zabić tego dziecka, które nosi pod sercem, gdyby przy niej był choć jeden człowiek, choć jeden człowiek, który zamiast ją straszyć, a czasem przymuszać do, do aborcji, potrafił ją pocieszyć, potrafił przynieść jej jakąś realną pomoc. Gdyby choć jeden człowiek taki się znalazł, to ta kobieta nie zabiłaby swojego dziecka.
Rozmawiamy z pacjentkami, które mają uszkodzone dzieci i w większości przypadków był to uraz okołoporodowy. Nam wypada uderzyć się w piersi położnikom, położnym, jeżeli nieprawidłowo prowadziliśmy poród.
Musimy pamiętać o tym, że tak jak w przypadku niepłodności, również w przypadku poronień nawykowych, wiek kobiety jest bardzo istotny. Wiele razy pada ta cezura trzydziestego piątego roku życia. Ona jest wykorzystywana często do tego, żeby zachęcać pacjentki do przejścia do procedur pozaustrojowych, że już powyżej trzydziestego piątego roku życia szansa na poczęcie się zmniejsza.
Brak wiedzy, brak badań sprawiał, że myśmy akceptowali wybór kobiety, które decydowały się najpierw na aborcję, a potem na leczenie. Ponieważ, tak jak mówię, tu, dziś i teraz badania naukowe nie potwierdziły, że aborcja sprzyja wyleczeniu, wydłużeniu przeżycia.
Proszę Państwa, metoda, technologia CRISPR Cas dziewięć wydaje się obiecująca w przypadku modyfikacji w komórkach somatycznych. W komórkach somatycznych CRISPR Cas dziewięć wydaje się być całkiem dobrą metodą, która pozwala na wyłączanie kilku genów. Tutaj raczej chodziłoby o usuwanie genów, które są toksyczne, czyli genów na przykład zawierających toksyczne mutacje. Pierwszą przeszkodą jest mentalność eugeniczna.
To jest, to są, to, to jest ten stereotyp, mit o nieuleczalności chorób genetycznie uwarunkowanych.
Wykrywanie zespołu Downa również może być wykonywane metodą nieinwazyjną, ponieważ metody inwazyjne powodują również powikłania. Nie zawsze znane jest to właśnie uszkodzenie kończyn czy poronienia samoistne, które zagrażają życiu dziecka.
Nasciturus, a więc ten, który ma się urodzić, uważa się tak jakby się za urodzonego, ile razy, kiedy chodzi o jego, o jego korzyści. Nasciturus proem nato habetur, quotiens de commodis eius agitur. Przyznawało prawo rzymskie by podmiotowość e, dziecku poczętemu nienarodzonemu.
Nie mam wątpliwości, że w tym systemie należy poszukać takiego sposobu, który w największym stopniu zagwarantuje życie kobiety i jej godność, jak również życie dziecka i jego godność. Tym optymalnym sposobem jest poszukanie harmonii pomiędzy jedną wartością i drugą. Przy czym proszę zwrócić uwagę na to, że jest tylko jedna osoba, która może tę harmonię odnaleźć. Jest to matka. I w świetle naszych wartości, naszych w sensie wartości sięgających do tradycji judeo-chrześcijańskiej, jest tylko jeden wybór, który tę harmonię stworzy. To jest wybór, który jest ofiarą miłości. Nie ma innego rozwiązania. W związku z tym osiągnięcie tytułowego, tytułowej harmonii jest czymś, na co trzeba pozwolić w sposób wolny i prawo nie może pójść dalej. To jest ta konsekwencja pozostania na jednej płaszczyźnie, płaszczyźnie regulacji prawnej i nie przenoszenia do niej zbyt daleko idących powinności moralnych.
W dwa tysiące jedenastym roku okazało się, że moja kuzynka, wtedy trzydziestodwuletnia kobieta, ma jakieś guzy w jajnikach. Okazało się, że, jest, że są to przerzuty raka żołądka. W trakcie operacji się okazało, że ognisko pierwotne w żołądku jest kilkumilimetrowe, natomiast guzy w jajnikach były już naprawdę bardzo duże. Lekarz, chirurg, onkolog, który wykonywał operację, którego szanuję i wiem, że jest naprawdę dobrym specjalistą w tym, co robi, dał jej trzy miesiące życia. Zawsze mi to umyka. Jest dzisiaj dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące szesnastego roku, ona żyje i ja wiem, że Bóg działa <laughs> i, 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 i On jest realny.